Witam Was, moje byczki. To będzie taka ekstra wiadomość dla nas, ekstra czytanie. Zobaczymy, co nam karty chcą powiedzieć, co karty chcą powiedzieć byczkom. Oczywiście to nie będzie czytanie dla wszystkich, to jest wiadomość dla kogoś, nie dla wszystkich. Także jeżeli nie rezonuje z Wami, jeżeli to nie jest Wasza historia, nie wymuszajcie. To po prostu nie jest Wasza historia. Chcę zobaczyć, na jaki temat będzie teraz to czytanie. Co karty nam chcą powiedzieć. Karta mi znowu wypadła, bo mi te karty cały czas wypadają. Jestem znana z tego. Także podnieśmy tą kartę. No i wyszedł nam cesarz. Także kto tu czeka na swojego cesarza? Ciemno tu, ciemno. Ja trzęsę kamerami, bo ja tej karty podnoszę. Także kto tu czeka na cesarza? Czekacie na swojego cesarza? Co z tym cesarzem się dzieje? Co się tutaj dzieje z tym cesarzem? Może coś związane z pracą, albo po prostu... No następna karta mi wypadła, podnoszę ją. Patrzcie! Zgadnijcie, co wypadło. Dwa puchary. Ktoś się zakochał w cesarzu. To jest wasz cesarz. Ktoś się zakochał w cesarzu. Cesarz się w was zakochał. Cesarz was nie może bez was żyć, albo wy tęsknicie za tą osobą, wy czekacie na niego, bo ten cesarz coś tu się nie chce pojawić, ale to jest miłość, to jest nowa miłość, nowa miłość między dwojgiem ludzi, to jest wasz cesarz, to będzie jeżeli to jest nowa miłość, jeżeli to jest nowa znajomość, to ta osoba jest już wam zapisana w waszym życiu, jest tutaj ważną, będzie ważną osobą jakąś w waszym życiu. Mhm. Cesarz może dużo pracować, może się bardzo dużo skupiać na tej pracy i może nie mieć dla was czasu. Mhm. Tu ktoś balansuje, czy się zakochać, czy się nie zakochać, czy się skupić na pracy. Ktoś ma dużo roboty, nie ma czasu na miłość. Miłość, nie ma czasu na miłość. Tu jest balans, tu są wybory. Cztery puchary. Ojej, jaka miłość. No ktoś bardzo tęskni. Kto to jest? Czy to jesteście wy, byki, tęsknicie za tym cesarzem? Czy to jest cesarz, który jest zajęty bardzo pracą i tęskni za wami? Także w ten sposób. Przepraszam was. Także w ten sposób tu ktoś za wami tęskni. Zobaczmy.
Ktoś tu ma zamęt trochę w głowie. Ten cesarz, mi się wydaje, nie wie, co ma myśleć, ma może dużo opcji, ma może dużo zadań, dużo się dzieje w jego życiu. Tu jest związek, ktoś tu balansuje ten związek, tu jest związek ważny, małżeński. Także przepraszam, bo mi tutaj dzwonią ludzie. Idzie do Was wiadomość, to będzie wiadomość miłosna w stosunku do Was, byczki. To jest również Wasza karta. Wy tutaj balansujecie, ja tutaj widzę tęsknotę, ja tu widzę wiadomości, ktoś za kimś tęskni, może ktoś jest na wyjeździe, może z kimś nie możecie się zobaczyć ze względu właśnie, bo ktoś jest zajęty pracą. Jest piękna miłość. Także niektóre byczki z Was czeka piękna miłość. Wy czekacie. Mi się wydaje, że to wy czekacie, tęsknicie, chcecie się zobaczyć z waszym cesarzem. Także to na tyle. Ja chcę tylko się jeszcze dowiedzieć, jakie są intencje tego cesarza, tej waszej osoby, o której myślicie w stosunku do was. Jakie są ich intencje w stosunku do was, byczki? I jakie są ich intencje w stosunku do was? Balans, spokój, miłość. Widzą was jak kogoś niezależnego finansowo, niezależną kobietę. Czekają na zmiany, może boją się zmian. Tu są jakieś tajemnice, tu ktoś może grać takiego trochę niedostępnego, spokojnego, ktoś bardzo uduchowiony. Nie wiem, kto to jest, czy to jesteście wy, czy to jest ta osoba. Tu ktoś wam wszystkiego do końca nie mówi. No i tu się zaczyna dramat. Oni do końca nie są z wami szczerzy, nie mówią wam wszystkiego. Mogą wami kręcić byczki. Także uważajcie, z kim się zadajecie, bo odsłoną takiego spokoju i takiego wyluzowania i tak dalej, te osoby wam nie mówią całej prawdy. Nie wiem na jaki temat, ale to nie są szczere osoby, trochę kręcą. Nawet dużo kręcą, nawet wami chcą kręcić. Wy się zastanawiacie, czy przypadkiem tego nie zostawić. Nie, wy myślicie o tym cesarzu. Wy jesteście niezależne byczki i tak dalej. Wy dalej o tym myślicie, ale wy nie wiecie, co macie myśleć. Czy macie przestać myśleć, czy nie macie przestać myśleć. Dalej macie nadzieję, żyjecie nadzieją tego cesarza. Uważajcie na tego cesarza, bo on wam całej prawdy nie mówi. Także ten cesarz się znowu pojawia. Tu jest ktoś ważny w waszym życiu. Wy czekacie na niego.
Może wam opowiada coś o pracy. Wy macie jakieś plany i czekacie na jakieś zmiany. Może ktoś wam obiecał, że tu są zmiany, tu będą zmiany, trzeba czekać na zmiany, trochę trzeba się uspokoić, wy czekacie, wy marzycie, wy do końca nie wiecie. Natomiast pojawiła się królowa buław. I ktoś tu może być zmienny, bo wcześniej mi wyszły dwa pentakle, ktoś może balansować dwie osoby. Dlatego tak mówię, bo myślę o tych kartach. Także ktoś tu udaje, że jest wszystko ok, że jest zbalansowany, że jest spokój, nic się nie dzieje. Tu są jakieś kłamstwa. Wy natomiast naiwnie wierzycie, ja bym powiedziała, że nawet naiwnie. Niektóre z was emocjonalnie chcą się trochę odsunąć albo czują, że jest takie, nie są spełnione, tutaj nie ma tych emocji. Macie nadzieję na tego cesarza, czekacie na niego. To jest w waszej głowie, on jest tym spełnieniem waszych marzeń. Natomiast plany na zmiany, ktoś tu może być zmienny, ktoś ma inne ambicje. I może być tu królowa, to może być inna pani. Może z kimś rezonuje, może z kimś nie będzie rezonowało. Ktoś tu może nie będzie rezonowało. Dobrze. Co jeszcze zobaczymy? Zobaczymy, jaka jest porada dla byczków, bo nie wiem, co to jest za sytuacja na ten tydzień. Tu jest coś niefajnego się dzieje. Tu jest coś niefajnego. Jaka jest porada dla naszych byczków? Jaka jest porada dla naszych byczków? Zmienić tok myślenia. Mieć nowy pomysł na życie. Być silnym. Mówić prawdę. Tu idą problemy, wy jesteście obciążone czymś. Także macie być silne byczki. Tu jest as pucharów, natomiast ten as pucharów chciał wyjść odwrotnie. Jest nowy początek i zakończenie. Tu nie ma miłości. Słuchajcie, w waszym związku, byki, nie wiem, ten puchar chciał wyjść odwrotnie. Do góry nogami. Także puchar jest pusty. Macie być silne. Macie zmienić tok myślenia. Wy się czujecie tu obciążone, byczki. Puchar jest pusty. Trzeba coś zakończyć. Tu będzie czegoś koniec. Ok? Taka wiadomość. Nie będzie rezonowało z wszystkimi, więc jeżeli to nie jest wasza historia, nie wymuszajcie. To nie jest wasza historia. Pozdrawiam was, byczki, serdecznie. Do zobaczenia. Pa, pa.